Drodzy widzowie telewizji Iskra Życia TV, zgodnie z wysłanym do większości z Was zaproszeniem, minutę temu skończył się rok 2024, pełen emocji, wyzwań i pięknych chwil, które wspólnie mogliśmy przeżyć. Przyjmijcie od nas podziękowania, że byliście z nami w tym początkowym okresie naszej działalności. Jesteśmy wdzięczni za Wasze wsparcie, obecność i zaangażowanie, które są dla nas bezcenne.
Dzięki Wam Iskra Życia TV tętni miłością, inspiracją i nadzieją. W tę wyjątkową sylwestrową noc pragniemy z głębi serca złożyć Wam życzenia, które będą towarzyszyć Wam przez cały nowy rok. Niech 2025 rok przyniesie Wam spokój serca, zdrowie, które jest najcenniejszym darem, i radość, która rozjaśnia każdy dzień.
Życzymy Wam, aby każdy poranek rozpoczynał się z wdzięcznością, a każda noc kończyła z poczuciem spełnienia. Niech w Waszych domach zawsze gości miłość, w sercach zagości odwaga do realizacji marzeń, a Wasze życie przepełni światło, które rozświetli drogę nawet w najciemniejsze dni.
Dziękujemy, że pozwalacie nam być częścią Waszego świata. To dla Was tworzymy, to Wy nadajecie sens temu, co robimy. Wierzymy, że razem możemy nadal budować przestrzeń pełną dobra i inspiracji. Z nadzieją na kolejny wspólny rok, zespół Iskra Życia TV. Mówiła Ewelina Benberger
i Marek Zadęcki. Bardzo nas cieszy to, że jesteście z nami, że nas wspieracie i bardzo cieszy nas to, że będziemy w tym nowym 2025 roku tworzyć dla Was treści, które dla Was są istotne i dla Was są tak bardzo interesujące. Jeszcze raz dziękujemy Wam i życzymy wszystkiego, co najlepsze.
Szczęśliwego nowego roku, dużo miłości dla Państwa i zrozumienia. Niech ten rok 2025 będzie wspaniałym rokiem, pełnym cudów, spokoju i jeszcze raz powtórzę, miłości. Tego życzymy Wam z całego serca. Wasza niezastąpiona telewizja Iskra Życia.
A jeżeli Wam podobały się nasze życzenia, to przekażcie link do naszej telewizji swoim znajomym. Polubcie również nasz fanpage, do którego jak zawsze link znajdziecie w opisie tego nagrania. Niechaj ten nowy rok przyniesie nam radość, zadowolenie i satysfakcję. No, czegoż więcej trzeba? Wznieśmy szampany i wypijmy za zdrowie, za miłość i za szczęście. Do usłyszenia, kochani.